Co to było? Meble przyjechały, leciałam jak szalona, nie? Dobra, poszli. Tu będzie biurko i będą... O kurde, obydwa są... Ja myślałam, że są wszystkie meble, a tu po prostu biurko położyli. O matko, ale to będzie cały dzień składania tych mebli, nie? A nie mogę za bardzo stąd iść, bo tu, wiecie, sprzęty, wszystko tego. Więc muszę tu siedzieć z tymi robotnikami i, i czekać, aż to poskładają, kurczę. No to z jednej strony chciałabym iść już robić dalej, bo mam trochę roboty, ale z drugiej strony, wiecie, no tyle rzeczy tu zostawić. Yy, kurde. <laughs> No nic, no, będę siedziała najwyżej. Pójdę tylko sobie odskoczę pewnie po wodę i, i tyle. Chyba że jak będę mieć lunch, to, to też pójdę coś sobie zamówię zjeść. Nie wiem jeszcze. Ale mam zasłony piękne. Super jest ten materiał, naprawdę. Z jednej strony czarny, z drugiej strony taki jasny szary. Fajnie pasuje do tych kafelek. Nie wiem, czy wam pokazywałam już, pewnie pokazywałam, ale one są właśnie na... Nie, nie pokazywałam tego. Elektryczne będą, nie? Że nie trzeba będzie ich tak, wiecie, tarmosić, tylko pilotem się będzie zamykać i otwierać. No, o, od razu lepiej, jak ta klima tutaj działa. Normalnie plecy mokrusieńkie. To ja się tak na saunie nie pociłam, jak tu w tych pierońskich Chinach, nie? <laughs> Dobra, tylko zwożą te kartony, zwożą, ale w międzyczasie chcę pokazać, co u sąsiadów całe sobie oszronili, więc nie widać, co jest w środku totalnie. Tam przez szparę tylko trochę. A jestem ciekawa, jak to ładnie, bo tam już widziałam, że pięknie jest urządzone. Ale myślę, że jak będą, to poproszę, żeby mi pokazali, bo kurczę, tak profesjonal to tam wyglądało u tych sąsiadów. Bardzo mi się podobało. I no, zobaczymy, jak to już finalnie wszystko będzie zrobione, bo tu też zobaczcie, nie ma tego takiego ala dywanu. Więc ja nie wiedziałam, którędy mam iść, w którą stronę, bo ten dywan, taki zabezpieczający dywan, szmata, yy, mi zawsze mówił, a dobra, tu jest nasza strona. <laughs> Teraz go nie ma i tu już widzicie, yy, robią, zrobili właściwie sufit, więc zaczyna się dziać. Tydzień mnie tu nie było, więcej, kurczę, no ile Przemek jest w szpitalu, ze dwa tygodnie, tak. No to tutaj się podziało, tu po prostu z prędkością światła wszystkie zmiany zachodzą. No nic, będę tutaj z nimi siedzieć, zobaczymy, ile, ile się uwiną z tym składaniem.
Najgorsze jest to, że sobie czekałam, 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 bo musiałam zakupy robić, nie? Tam jakieś spożywcze i nie tylko. A chciałam, żeby mi przywi- przynieśli, nie? Żeby nigdzie nie wychodzić z domu. I czekam, czekam, mówię, dobra, zamówię pół godziny. Akurat nie przyjadą może, nie? Akurat przyjechali, nie? I, i zakupy leżą pewnie pod drzwiami, bo mówię, że ci przyjechali, nie? Myślałam, że a dobra, te, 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 jeszcze dwadzieścia minut, dwadzieścia minut, dwadzieścia minut jeszcze nie przyjeżdżajcie, nie? I tu telefon. No, jesteśmy tu na parterze. No nic, no mam nadzieję, że tam y, chyba nikt się nie poczęstuje moimi zakupami. <laughs> Pod drzwiami, no nic, trudno, no zobaczymy. Y, przetestujemy tutaj sąsiadów albo innych kurierów, którzy też będą z paczkami tam chodzić. No, a jeszcze aktualizacja. Przemek już się troszkę lepiej czuje, cały czas ma gorączkę po tym pierwszym zabiegu. I dzisiaj niestety chyba nie, no pff, raczej na pewno nie będę mogła go odwiedzić. Musi wydobrzeć, żeby już mieć ten taki faktycznie zabieg zamrażający. A to będzie możliwe, że nawet jutro, jak się będzie dobrze czuł. A jak nie jutro, to pojutrze. Ja mam jutro analizy, nie? Lepiej, żeby pojutrze. Dobrze, proszę Państwa, to jest już koniec. Tak to wszystko wygląda. Zaraz to jeszcze tak może troszeczkę lepiej ponagrywam. O! To jest oto stół do nagrań. Może nie pod światłem, tylko zrobimy ze światłem. Tam będę siedziała. Kamery na górze są. Znaczy będą. I tak to się będzie odbywało, proszę Państwa. To jest tutaj, yy, no, to trzeba włożyć do prądu, żeby się pięknie ten stół świecił. A gdzie dokładnie, co i jak, to Wam później pokażę. Tu mamy nasze biurka i powiem szczerze, to jest moje na paznokcie biurko, które jest cztery razy, serio, cztery jak nie więcej razy mniejsze niż nasze biurka do pracy. Yy, trochę przesadziliśmy. Trochę są za duże. Chociaż Przemek powiedział, no jak tu porozkładasz wszystkie monitory, komputer, wszystkie rzeczy, to, to wcale nie będzie się wydawało za duże. We will see, że tak powiem. <laughs> We will see. Eee, co chciałam jeszcze powiedzieć? Nie wiem, czy będę umiała zamknąć te drzwi tutaj, bo tam Przemek tak zrobił, no widzicie, bo to za daleko poszło. Taki zrobił cosik, żeby one tak daleko nie szły, te drzwi. I nie wiem, czy ja to będę umiała powtórzyć, żeby tu zamknąć. Ale dobra, no powiedzmy, że damy sobie radę. Musiałam wyłączyć klimatyzację, bo tu było pełno jak śniegu, nie? Styropianu. No i wiecie, <laughs> no jak dmuchało, to nie szło tego pozamiatać. Lecę bo do domu, bo zakupy. Niektóre rzeczy mogą mi się popsuć, a jest mega ciepło. A druga sprawa jest taka, że grzmi, kulka się będzie bała, więc zaraz lunie fest. O właśnie, nie chcę zmoknąć. Więc zaraz lunie fest, cisnę na chatę, coś zjeść w końcu, bo Bo sobie rano śniadania nie zjadłam, bo czekam na te zakupy, nie? To jest godzina trzecia za dziesięć, więc ten tego nara. I tak to na razie wygląda, proszę Państwa. Jeszcze tylko jedno biureczko tutaj jest w trakcie, że tak powiem, robienia. Super. A co tu, tu tyle dzisiaj ludzi było? W takim na parterze mnóstwo. Ja wchodzę schodami jak coś do Przemka, jestem w szpitalu. Oh. No i cisnę. Dobra, nie będę tu sapać. Dobra, wchodzę na czwarte piętro. To jest numer pokoju Przemka. Tak. Siemaneczko.
Dzień dobry.
Uff.
Co to za nagrywanie?
Ja trochę się chciałam przyłapać z kroplówką.
No tak, no ja już człowieku, po, po Mandy, po Musę, po spacerze, po lekarzach.
Ta. Mam w plecaku jedzenie, Przemek, jemy, jemy.
Dawaj, jestem głodny.
Ja też.
Mam coś zajebistego, jak to skosztujesz. Chcę zobaczyć, musimy nagrać reakcję.
Dobra, dobra.
Połóż kamerę, ja to przyniosę. Czekaj.
Ale to teraz, przed śniadaniem?
Ej, zam zamknij oczy, dobra, tak. Człowieku, musisz się nauczyć tego robić.
Ciekawe co to. Do lodówki idziesz, widzę. To czekaj, muszę się porozbierać, bo...
Był lekarz, powiedział, że jak po południu to miał gorączki, to jutro e, idziemy na ten, nie?
Bo musisz robić wszystko, żeby nie mieć gorączki dzisiaj.
Ja nie mam już spokój mam, nie? Dobra, zamykaj oczy. Masz?
Dobra, zamykam. Ja zamknęłam oczy, ale kamera jest na ciebie, nie?
Dobra. To jest takie coś.
Kamera jest na ciebie jak coś.
To jest takie coś. Biorę sobie widelca.
Ja nie wiem, co mam nagrywać, Przemek.
Kręcam. No tak jak trzymasz, tak trzymaj. A za chwilę zwróć na siebie. To jest takie coś, takie widzom pokazuję. To daje intensywny zapach. E, teraz daj kamerę na ciebie, Edyta, i otwórz usta. Co to jest, Edyta?
Jakaś sałatka.
Co to jest, Edyta?
Okay. Trochę jak Kolesław, ale nie, nie, nie. Delikatniejszy Kolesław. Co to?
Pasta z ciecierzycy.
To jest ciecierzyca? Ale z czymś jeszcze.
No.
Dobre, no.
<laughs> Zajebiste, nie?
Dobre, no.
<laughs> Wczoraj sobie kupiłem plant-based produkt Go Veggie, dwieście trzydzieści gramów.
Jak sałatka. Bardzo dobry, no.
Chip, chick, bo garbanzos, czyli ciecierzyca nazywa się po angielsku chickpeas.
Ciecierzyca.
Chickpeas salad.
Bardzo dobre.
Zajebiste, nie?
Bardzo dobre, no.
Zajebiste. Taki jeszcze słoiczek, nie?
Ty se tutaj dogadzasz i dobra, dogadaj se.
Przesuniesz to dwa?
Dogadaj se, chopie, dogadaj se, chopie, bo, bo jest gorączki dzisiaj masz być.
Ej, a myśmy nie nagrywali.
Ja wczoraj nie nagrywałam i przedwczoraj nie nagrywałam.
Ja też nie nagrywałem chyba z kilka dni, no bo co?
Przemek się źle czuł.
Szybkie podsumowanie to było tak, że w poniedziałek od rana kroplówka, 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 duża kroplówka, żółta kroplówka, kroplówka.
Czyli ty, ty żeś kroplówek żeś wczoraj?
Od wczoraj nie, wczoraj nie.
No bo gorączkę miałeś. To ile miałeś?
Wczoraj nie, ale w poniedziałek to był, dzisiaj jest co, środa, nie?
No... To...
Od, od inaczej, od tego zabiegu, czyli od soboty.
Buty muszę przebrać, nie? Mam takie mokre buty.
Od soboty. Niedziela, poniedziałek, wtorek, środa. E, wtorek, no, tak, trzy dni to było takie z gorączką.
Chyćce moje plecy.
We... <laughs> Co się stało to?
No Przemek, ja musiałam jakoś do taksówki wejść.
Tak?
Poza tym ten parasol dużo nic nie dawał.
Tak?
Tak naparzało.
Dobra. Przejmę ci kamerę. To trzy dni było tak, że było ciężko, w sensie, że była temperatura, że miałem non-stop kroplówę, w sensie uzupełniali tam różne rzeczy, miałem badanie krwi.
No a ja wczoraj nie mogłam cię odwiedzić.
No bo wczoraj to robiła w meble, ale to spoko, nie? Wczoraj jeszcze było, wczoraj już było fajnie, nie? Wczoraj już miałem bez gorączki, tak już się czułem dobrze, już sam mogłem chodzić trochę więcej, już mogłem sobie porobić rzeczy, no ale te pierwsze trzy dni były takie faktycznie, wiesz, takie no przymulony jesteś, nic ci się nie chce, nie smakuje ci jeszcze jedzenie, to picie pijesz na siłę, jesteś taki totalnie w, w cały dzień w tym łóżku leżysz, dupa cię boli od tego leżenia, kręgosłup.
Masz gorączkę, no.
Próbowałem spać, bo to łóżko już mi tak <laughs> dżeziło mnie. Próbowałem spać na tym materacu, ale ten materac jeszcze twardszy jest, od razu się przeniosłem znowu tutaj. I tak noce nieprzespane, budzenie się co chwilę w nocy, jakieś poty. Potem zamieniłem kołdrę już, wziąłem sobie tą grubszą, bo to jest, ta jest ta grubsza, tam jest ta cieńsza.
To ty wolałeś grubszą czy cieńszą?
Ta, no i z tej grubszej mi się teraz już lepiej śpi, bo tak się fajnie jeszcze wypocę w tej grubszej, wiesz? No i te trzy dni były takie no, zmulone po prostu. Edyta gdzieś tam nagrywała ziomkom, jak wyglądam, tak było takie hello, żyję.
Ale Przemek wrócił do żywych.
Ta, ale już wczoraj już było spoko, wczoraj już było spoko.
Medytację robi.
Ale też są cały czas kroplówki. Dzisiaj już jest trzecia kroplówka taka mała, to jest sto mililitrowa. Najgorzej jak przyjdzie jeszcze jedna duża, bo te duże są zimne. I nie nagrałem tego wczoraj, ale pokażę, jak to wygląda. No bo jak masz taką kroplówkę i ona jest zimna, to jest zimne, a ciało ma trzydzieści sześć stopni, to, to kurwa tak boli tutaj w środku, w sensie, że jest tak ci zimno, że ci zamraża.
<laughs> Wiem, no. Daję buty.
I ja wczoraj mówię, przecież MacBook daje ciepło, nie?
Tutaj z tyłu są takie te, nie? Jak dacie rękę, to jest cieplutko.
O, sałateczka zaraz rozpieprza.
To na potem. Zaraz, zaraz to zrzucisz, ej.
Ja se położyłem tak. Tak. Ci się tego kluczka.
Z tyłu to chyba miałeś położone, nie?
Miałem, raz, raz miałem tak położone, miałem tu GoPro położone, wiesz? GoPro, taki zatyczkę z golarki i tu coś jeszcze położone, żeby tak się to tu grzało, a potem już położyłem sobie tak. <laughs> Żeby, żeby to się zagrzało, żeby wiesz.
I było lepiej?
No tak, było lepiej, nie? Ale dalej bolało jeszcze, nie? Wiesz co, bo... Dalej bolało jeszcze. No bo to kuźwa, no to przecież ile to jest mililitrów, nie? No i tak, no i dzisiaj był lekarz, lekarz powiedział, że jak dzisiaj już nie będzie tej gorączki, to jutro jest ta krioterapia. Eee, <laughs>
To wytłumacz jeszcze widzom, co, ale dokończ sobie, no.
I co? I aha, i powiedział tak, no bo się śmiali z tą pielęgniarką. Jakaś nowa pielęgniarka przyszła, mówi po angielsku bardzo dobrze. Pytała się ten, co to za Oura Ring, co to za Mendi, co to za Musę, no bo zainteresowała się tak bardziej.
O!
Tak po, po, po...
Jakby zaintereso- Wszystkie są zainteresowane, ale nie każda by mogła z tobą tak pogadać.
Tylko nie umie, tak, nie, nie umiem po angielsku, nie i muszą używać tłumacza, a ta po prostu normalnie po angielsku mówiła i, i tyle. No i co, z tym lekarzem i z tą pielęgniarką przyszły, przyszli i patrzą na mnie i mówią, będziesz musiał mieć wbijaną igłę tu gdzieś, nie? To robione, nie? E, <laughs> ale spokojnie, spokojnie, położymy ci koc na twarz, relaksuj się, relaksuj się.
<laughs>
I oni się tu śmiali ze mnie, nie? Ja mówię, nie no, spoko, już chyba tam
Przemek jest znany tutaj w szpitalu, jako ten, co zemdlał pierwszego dnia.
widziałem, widziałem.
Nie, sorry, drugiego.
Drugiego to było... E...
Kurde, nie wiem, pierwszego albo drugiego.
Widziałem na korytarzu, tak pacjenci mają, że wiesz, że to jest wbite gdzieś tu do żyły, nie? Tu jest jej żyła?
Mhm.
Gdzie tu jest żyła?
Nie wiem, ja się nie znam na tym, Przemek.
Ale to już mnie nie, nie straszy, to już jest takie, wiesz, tyle razy pokuty.
Już tak ty jesteś pobodziony. Tu miałeś, tam miałeś, tam miałeś, tu, tu sińce. Weź rękę tylko. Tu sińce, tam sińce.
Miałem gdzieś tu wbite, tu wbite, tu wbite.
Ręka zgolona, brzuch zgolony.
Tu pobieranie krwi już x naście razy.
No.
Pobieranie tej krwi było piętnaście razy.
Brzuch zgolony, klata zgolona, noga zgolona.
Brzuch. Człowieku, Robocop.
Kuwa, on, za, on wróci do mnie łysy, nie? I posiniaczony.
Robocop. Ile człowiek już tak lata rośnie?
To dobrze, ja nie, ja nie, ja nie chcę ciebie bez, bez włosów na klacie.
Jest w szoku, już tak szybko to rośnie, nie? To jest niemożliwe.
Klata pirata ma być, a nie jakieś go, golasy.
Ej, gole się. Ale patrz, jak to rośnie.
Nie, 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 nie.
To było łyse, to było zero, zero włosów to było, gościu.
No. No i bardzo dobrze, no i bardzo.
Ja dzisiaj tak sobie przejeżdżam, bo się kąpałem, nie? Ja pierdzielę, ty tyle włosów już. No, no i tak to mija, no, tak to leci.
No a ja wczoraj te meble odebrałam, poskładali te chłopaki szybko.
No widziałem, widziałem, widziałem.
Zobaczymy, jak, jak będą ten...
Pokazywałeś, nagrywałeś wszystko?
Ja no nagrywałam, no.
O, to spoko.
Wszystko widzowie już widzieli, ty dopiero zobaczysz, jak wrócisz. Więc masz challenge.
Ku, a jak tam z, jak tam z jakością, bo... Mm, co myślisz?
Nie jest to perfekcyjnie totalnie jakość.
Perfekcyjne? No bo będzie tworzony od zera, nie?
Tak, widać defekty małe, ale na kamerze to nie będzie widać.
Ale też cena nie jest taka. No, domyślam się, domyślam się.
I jakbyśmy chcieli takie super, to pewnie byśmy musieli dużo więcej też zapłacić, jakby to miało być.
A ten matowy jest spoko biały, czy nie?
To jest taka satyna bardziej.
Okej.
Zobaczymy, to trzeba sprawdzić w kamerze, wiesz, przetestować.
A jak tak patrzysz na to, jak tak patrzę na to oczami, to widać takie odbicia jak na...
Nie, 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 nie.
Nie?
Takich nie.
Bardziej.
Takich nie, bo to jest trochę satynowe, ale aż takiego nie ma odbicia.
No.
Jest rozproszone bardziej.
Okej. Jest rozproszone, to o to chodzi.
Nie tak jak na tablecie z tą matową, troszeczkę mniej.
No. Trochę mniej.
No, ale na tablecie też się odbija lampa moja.
Tak?
Tak.
No, to światło, no.
No, no, no. Dobra, jemy, Przemek.
Dawaj, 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 dawaj.
Bo dzisiaj postanowiłam z tobą zjeść śniadanie.
Tak, to dawaj. No,
Tak, więc jemy razem. Puścimy sobie jakiś serial i jemy. Nara, widzowie. Jest akcja, nie? Zaraz wam pokażę.
Pierwsze.
Przemek, powiem ci tak, yy, czy widzowie, powiem wam tak. Powiem wam tak.
Patrz, plakaty mówią, to no, nowa forma reklamy.
Wszystko tam pływa. Yy, wszystko tam pływa. Jest problem, bo yy, mam dzisiaj analizy, nie? A nie wiem, jak wrócę do domu. Yy, będę musiała gdzieś iść, gdzie w miarę nie ma korka, korku i gdzie będzie w stanie mnie taksówka odebrać. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, to, drugi problem, można powiedzieć, jest taki, że muszę dojść do banku, a tam jest ta największa powódź w tę stronę i wpłacić Przemkowi, żeby miał na operację pieniądze. I nie wiem, czy wrócę do chałupy, nie wiem, czy Przemkowi pieniądze załatwię na operację. To ona chyba będzie jutro albo pojutrze, tak?
Proszę?
Jutro albo pojutrze.
Prawdopodobnie już jutro, no bo czuję się spoko.
No. Więc
Żołądku nie ma właśnie, wiesz, jest tam z tym jedzeniem trzeba.
jest dramat, nie? Zaraz ja będę szła i będę wam to... Ja nie wiem, czy to wam będę nagrywać, ale postaram się. Wszyscy zaglądają, czy zaleje szpital, czy nie zaleje szpitala. Bo jak auta jadą, to te, to te fale...
No leje chyba, czy nie? Pojedzie auta, to... Dobra, szykuj się i lećmy tam, załatwię wszystko.
Dobra, pa Przemunku, oj, na, nagrywać i... <laughs> Wish me luck, nie? Ej, dobra, już nie ma tutaj tej...
Już nie ma, bo tu była woda, wiecie? Tu była na, tych, na tym chodniku była woda i tam dopływała, ale teraz już, teraz już tej wody tu nie ma. Ja to nagram telefonem, więc Krystek wrzucać... O, jak dobrze, o kurwa. Jezu, sorry, że tak gnę, ale no koleś przyjechał. Jebu. Jest dużo mniej wody, coś tu jest porobione, bo tutaj tego chodnika nie było, on nie istniał, rozumiecie? Więc coś, coś było robione, że idzie przejść, a się martwiłam, że nie przejdę, nie? Naprawdę przysięgam, tego chodnika tu nie było przed chwilą. No tak jak tam, yy, nie wiadomo, którędy iść, bo jest, widzicie, rzeka za tym niebieskim parasolem. No nie przejdę. Koleś nie przejedzie, a ja nie przejdę. Tak mam sandałki mokre. Hmm. Ty patrz, przejedzie chyba to. O. Bo nie wiadomo, co pod tą wodą jest, rozumiecie to? <laughs> Jak ona przejdzie, to ja też. Jak ona przejdzie, to ja też, nie? Ta dziewczyna. A! To Jezus, ja dzisiaj mówię wam, jak ja dziękuję Bogu, że ja wzięłam dzisiaj sandałki, nie? Boże, dziękuję ci, żeś mi dzisiaj podpowiedział, że sandałki tam wziąć. Wiecie, ile tu laczków? O, tu koleś z laczkami yy, w ręce idzie. Wiecie, ile tu laczków pływa, ile ludzi pogawili? Aj, no. <laughs> To jest pan, który Przemkowi zawsze wymienia kosz na śmieci w szpitalu. Yy, I poznał mnie. Powiedziałam się sieci, liczę. O kurwa. No dobra. Okej, no ludzie idą. Wiem, że tu jest chodnik. Pamiętam, że tu jest chodnik. Gdzieś chyba nie ma tu żadnej yy, przepaści. O, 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 taka fala to mi teraz nie straszna. Powiem wam, ale tych sklepów na szczęście nie zalewa. O kurde, no. Ja się naprawdę w pewnym momencie bałam, że ten doleci do szpitala, nie? Bo było już blisko, jak te auta zwłaszcza przejeżdżały.
Tam sprawdza, czy tam nie ma jakiejś dziury, bo żeby przejść. <laughs> Jezus, powiem wam, <laughs> to są Chiny, nie? <laughs> Jakby to Marcin powiedział. Uh, ja, ja to będę... O kurwa, o, ja to będę wszystko nagrywać, bo o tu wiem, że tu przechodziłam nieraz i wiem, że jest przepaść, ale kurwesku, nie wiem jak, jak głęboka jest ta przepaść. Yy, o kurde, oj, oj. <laughs> Mały idzie za mną. Dobra, idę za małym. Idę za małym. Idę za tym małym. Dzięki mały, żeś mi tutaj drogę dobro, dobrze wskazał. Ja, ja, chodź na ten chodnik. Chodź na chodnik, ja. O, się ludzie zaglądają, serio. Aż się ludzie zaglądają. To pewnie jest, nie jest taka mega rzadkość, bo na przykład jak na Fuercie padał deszcz, to to było, to Jezus, to ludzie do okien wychodzili na Fuercie i deszcz. Tam nigdy nie ma deszczu. A deszczem jest, są trzy krople, spadną ci na nos, nie? Dobra, tu już jest gites, tu już mogę iść, ale gorzej z autami, więc ja muszę teraz sobie przemyśleć bardzo dokładnie, gdzie ja pójdę, żeby mi odebrała taksówka. Bo, no widzicie, jest trochę komplikacji. I na wszelki wypadek zrobimy sobie tak longiem tę moją podróż do banku, bo ja nie jestem pewna, czy się coś nie odpierdzieli, ale ładne różowe autko. Ja nie wiem, czy się coś nie odpierdzieli w te... O, to Jezusiczku, w trakcie. Teraz tak, jak ja mam iść? Bo ja zawsze idę bokiem, ale chyba może tu pójdę, będę umiała iść. Chyba tędy przejdę? Nie, nie przejdę. Więc pójdziemy tędy. O. Oj, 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 oj. Bo tu wiecie co? Ja przypuszczam, że one się poprzewracały, bo zobaczcie, to płynie jak rzeka, nie? Ta woda płynie jak rzeka. Tu już jest mało, tu już jest spoko, tu już jest luz. Więc y, tu bym mogła zamówić taksówkę. Może on to jakoś ominie. Bo ja od banku już zamawiałam taksówkę. Może on to jakoś minie, bo widzicie, to jest, to jest całkiem przyzwoicie. <laughs> No tam przystanek zalany, kto by się przejmował. No. Jest y, pierwszy raz tak zimno, chłodno. Dobra, źle powiedziane, ale tak chłodno, odkąd tu jestem. Czyli od prawie dwóch miesięcy, bo jest dwadzieścia cztery stopnie są. I faktycznie nie leci mi ciurkiem po plecach. I to jest sukces, nie? To jest naprawdę git. Autobusy czekają. Pewnie mają trasę przez ten najgorszy moment. Yy. <laughs> Dobra, tu już jest jakby nigdy nic, nie, zwykły deszcz. Coś tam gdzieś musiało być zatkane, wiecie, że ta woda nie uchodziła i dlatego się taka pewnie rzeka zrobiła. Dobra, tu już się nic nie będzie działo, e, widzowie, chyba. <laughs> Schowam sobie kamerę, żeby się tam przy okazji nie, wiecie, nie, nie potknąć, skupić się na drodze. O, dziewczyna w, w laczkach, jeszcze w szpilkach, biedna. Dobra, jeszcze jedna kałuża mnie czeka do przejścia. I dalej już z górki, aż do samego banku. A, tam taka kałuża to nie kałuża.